Witam Was na obozie Samuraj Winter Camp. Jest to obóz, na którym mamy dwa profile. Profil narciarski, na którym będziecie uczyć się jazdy na nartach. Będziecie doskonalić swoją technikę i mieć mnóstwo konkursów i zabaw na stoku. Profil sztuk walk, gdzie poznacie wszystkie podstawowe sztuki walki. Będziecie mogli się nauczyć podstawowych elementów tego wszystkiego, a do tego świetnie się bawić razem z naszymi instruktorami, którzy zapewnią Wam ogrom dobrej zabawy i masę uśmiechu. To wszystko na Samuraj Winter Camp.
Mysterious jungle tribe. Life can seem to isolate until you find someone to love.
A teraz pokażemy Wam profil narciarski, gdzie nasi adepci, nasi uczestnicy naszych obozów doskonalają swoje umiejętności narciarskie. Jak widzicie, humorki dopisują specjalnie dla Was. Przygotowaliśmy nasz autorski program atrakcji na śniegu, który będziemy właśnie realizować. A teraz chodźcie zobaczyć na trening profilu sztuk walk, gdzie nasi uczestnicy uczą się samoobrony i technik walki. Zapraszam, chodźcie. Oprócz tego, że dzieci sobie strzelają, tłumaczymy im zasady posługiwania się bronią, jak się z nią obchodzić i wszystkie zasady bezpieczeństwa związane z przebywaniem na strzelnicy. Uwaga! Gotowi? 3, 2, 1! Bitwa! Tutaj odbywa się trening taekwondo, a obok w sali odbywa się trening siłowy na pięknej, profesjonalnej siłowni. Moi drodzy, tak wygląda tutaj impreza na Samuraj Camp. Tańcz, panie kolego, bo cię nagrywają. Wszystko co dobre szybko się kończy. I tak też kończy się nasz Winter Samuraj Camp. Właśnie tym ogniskiem przy dźwiękach góralskiej muzyki żegnamy się z Zawoją, z pięknymi, ośnieżonymi szczytami i liczymy na powtórkę za rok. Do zobaczenia. Trzymajcie się.